Witamy wszystkich na alpaczym ranczu Alpaki w Iłowej. Kochani, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia w imieniu własnym mojej kochanej córki Karoliny, która jest właścicielką tego oto rancza Alpaki w Iłowej, chcielibyśmy Wam życzyć tego, czego najbardziej brakuje w tych trudnych, ciężkich czasach. Więc razem z naszymi futrzakami życzymy Wam dużo spokoju, dużo radości, wiele powodów do uśmiechu i abyście zawsze znaleźli czas na relaks i odpoczynek. I aby praca i ciągła gonitwa nie pochłonęły Was w całości. Dla nas osobiście najlepszym sposobem na wypoczynek i wyciszenie się jest spacer z alpakami, głaskanie ich, przytulanie się i mizianie. Mamy nadzieję, że dla Was, kochani, przypadnie do gustu ten sposób spędzenia wolnego czasu. Jeszcze raz wszystkim Wam życzę zdrowych, wesołych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia i serdecznie wszystkich zapraszamy na nasze rancho i do naszych zwierzaków. Dziękuję. No, zapraszam, zapraszam chłopaki na smakołyki. Proszę bardzo. Proszę, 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 Józek, proszę, tak. Proszę. Tadziu, proszę bardzo. O, Józek, proszę Dyśku. Proszę, Józusiu. Chodź, Lucek, chodź, Lucek, chodź. Zapraszam, proszę bardzo. Proszę. Proszę. No. Tak, chłopaki. Proszę. No. Chodź, Lucek, proszę bardzo. Proszę, Lucusiu, no. Proszę, Dyśku. No. Żarłoki.
Halo, halo, tu Gdynia, tu Gdynia. Ludzie, jak tu wieje. Słuchajcie, święta za pasem. Z tego miejsca tak na szybciutko. Wesołych, zdrowych świąt, spokojnych i szczęśliwego nowego roku. Co tu dużo mówić. Abyście więcej dbali o siebie w następnym roku, abyście się rozpieszczali, yy, ładne śniadanka jedli, obiady ślicznie zjadali, yy, żebyście robili sobie prezenty, żebyście podróżowali, żebyście po prostu budzili się rano, patrzyli w lustro i mówili, co mogę dla ciebie zrobić. Nie, nie znam cię, ale cię umyję, ale co mogę dla ciebie zrobić. Słuchajcie, warto. Pozdrawiam serdecznie.
Proszę wszystkich o uwagę. Za chwilę połączymy się ze studiem, także postarajcie się, żeby ten wasz teatr Piotra Birona wypadł jak najlepiej.
Nie, nie, nie Piotra Birona, Teatr Księżnej Doroty.
A niech będzie księżnej Doroty.
No.
No, to jak już jesteśmy przy grabarzu, to co by pan powiedział naszym widzom na te nadchodzące święta?
Ale ja teraz do telewizji mówię, bo...
Tak, tam pan mówi. Do telewizora.
A, tak. I tak.
Tam.
I, i to znaczy naszym widzom, co bym powiedział. No ja bym wam życzył dużo zdrówka, nie?
Tak, tak.
No to jest najważniejsze. Zdrowie jest najważniejsze, ale poza tym oglądajcie nas. Warto. Zobaczcie, ile pięknych ludzi, a ile talentów. No, mam nadzieję, że w przyszłym roku sprawimy wam mnóstwo, mnóstwo radości.
Tak, tak,
Może być?
No, bardzo dobrze.
tak, tak.
A kolega Leo zmarł, ale już tam w miarę z nami jest.
Cud, panie redaktorze, cud prawdziwy.
Cud.
Życzę naszym widzom dużo spokoju, dużo zdrowia i niech ten czas świąteczny będzie również czasem takiej osobistej refleksji. Zastanówcie się Państwo chwilę nad sobą i przestańmy gonić w tym życiu.
Piękne słowa. A małżonka? Jak było być wdową, a teraz już nie?
Drodzy Państwo, z okazji zbliżających się świąt życzę Państwu dużo miłości, dużo radości i spełnienia wszystkich marzeń.
No to jak małżonka, to może i sąsiadka coś powie do telewizji?
A o, sąsiadka to myśli, że ma dużo powie- do powiedzenia, jak już mój mąż zmarł, a jej mąż zmartwychwstał.
To ja troszkę się obawiam. Ale w związku z tym, że on zmartwychwstał, to chciałabym, aby wszyscy, którzy są chorzy, żeby ozdrowieli cudownie i życzę im tego z całego serca, z okazji tych nadchodzących świąt, żeby one naprawdę były szczęśliwe, bez smutku, bez żalu, żebyśmy nikogo nie musieli odprowadzać tam, gdzie jeszcze nie ich czas. Wszystkiego dobrego, zdrowych, wesołych świąt.
Dziękuję serdecznie. To teraz kilka słów może od naszej kadry medycznej, pani ordynator i pięknej pielęgniarki.
No myślę, że dołączamy się tutaj jak najbardziej z życzeniami zdrowia, tak żeby ten sprzęt w naszych szpitalach tak, był lepszy, żebyśmy tutaj nie musieli nadrabiać naszymi minami. Nie, tak, tak serio życzymy Wam wszystkim szczęścia, zdrowia, uśmiechu na co dzień, życzliwości i żebyście Państwo mieli na co dzień trochę radości, również tak egoistycznie trochę powiemy, z kontaktu z naszym teatrem również, tak jak my mamy też na co dzień.
I na zakończenie myślę, że najlepsze słowo byłoby od naszej etatowej siostry zakonnej.
Ja powiem tak.
Ładnie się ubrałem.
Ładnie, tak nietypowo.
Ja powiem tak. Kochajcie się, miłujcie się i szanujcie się. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy Państwu serdecznie.
A y, życzenia składa wszystkim widzom, naszym kochanym Teatr Siostry Doroty!
Droga rodzino, znajomi, przyjaciele, ale generalnie zwracam się tutaj do wszystkich nas, Polaków mieszkających zarówno w kraju, jak i za granicą. Życzę Wam zdrowych, tak zwyczajnie, zdrowych, spokojnych, pogodnych świąt, ale przede wszystkim w tych trudnych czasach życzę Wam, żebyśmy byli dla siebie wszyscy życzliwi. I to nie tylko od święta, ale na co dzień. Dziękuję.
No tak, w związku z tym, że mam brodę, to widzę, że ciasteczka są. Nie wiem, czy to dla mnie, czy dla prawdziwego Mikołaja.
Dla wszystkich, bo wychodzę z założenia, że mamy dzisiaj takie czasy, jakie mamy, że trzeba sobie osładzać życie, ale żeby nie było, że jesteś taki e, łysy, a masz brodę, to jak bardzo chcesz, to czapkę też ci znajdę.
<laughs> Dobra, to, to do następnego odcinka założymy. Pokombinujemy.
Czołem. Pozdrawiam wszystkich z Chile. Dopłynąłem tu swoją krypą. Co można życzyć na święta w tym dziwnym kraju, gdzie wszyscy ze sobą walczą? Trochę może empatii. Życzę między sobą, żebyśmy byli bardziej uśmiechnięci, żebyśmy sobie pomagali. Mam tutaj chór, ale nie wiem, czy będą śpiewać kolendy. Chyba nie mam wystarczająco dużo makreli. Śpiewacie? Chyba nie chcą śpiewać. Ogólnie jest nieźle. Do zobaczenia w Żaganiu.
Wracając do tej twojej łysej głowy, a pięknej, długiej brody, więc wiesz, żeby nie było, no Mikołaj bardzo zapracowany, masz możliwość się do niego dołączyć. To prezent dla ciebie ode mnie.
Dzięki.
Drodzy mieszkańcy Żagania, gminy Żagań, powiatu żagańskiego, to my, wasi ratownicy z basenu Arena i nie tylko. Zabezpieczamy wasze kąpieliska w powiecie, w gminie, w mieście. W dniu dzisiejszym na wasze ręce składamy najserdeczniejsze życzenia wszystkiego dobrego, zdrowia, konsekwencji w dążeniu do założonych celów, tak jak tu nasi młodzi adepci na co dzień e, zmagający się ze swoimi, swoimi słabościami, e, aczkolwiek nie rezygnujący i e, dbający o swoją formę. Tak samo wy możecie do, osiągnąć wszystkie swoje założone cele w nowym roku.
Wesołych świąt!
Adrian, skorzystaj. O, super. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Drodzy Państwo, my jako Morscy Żagań realizujemy swoje marzenia. Ja myślę, że każdy z nas powinien takie marzenia realizować. Kto nie realizuje swoich marzeń, nie, nie spełnia się w życiu. Atrakcją naszej, naszego funkcjonowania jest to, że żyjemy cały rok. Latem jeździmy na rowerach, na rolkach, biegamy, skaczemy. Natomiast zimą spotykamy się tutaj w tych pięknych okolicznościach i potrafimy razem Spędzać ten czas bardzo sympatycznie. Popatrzcie na tych, na tych uśmiechniętych ludzi. Są dzisiaj niesamowicie radośni. Wszystkim tym, którzy nas oglądają, spełniajcie swoje marzenia, żeby ten czas świąt był dla nas wszystkich okresem y, dobrego samopoczucia, radości, przyjaźni, wszelkich likwidacji podziałów. Y, Myślę, że morsowanie może temu pomóc. Zachęcamy wszystkim, wszystkich do dołączenia do nas. Wszystkiego najlepszego, wesołych świąt! Wesołych świąt!
A jak to powiadają, słowo ciałem się stało.
Nareszcie Mikołaj przyszedł i do mnie. Chciałam, to mam.